Siema, z tej strony Kołobrzeg Fishing. Dzisiaj drugi dzień zmagań w porcie. Lekki street. Tak więc lecimy z tematem. Na kolejnych miejscówkach. Tutaj mniej wieje. Jest ryba. Jest pierwsza ryba. Okonek. Malutki okonek. Już cię, kolego, wyhaczamy. Malutki okoń. Proszę bardzo. O, jeszcze pełen mleczu. Ojej, ojej, ojej. Już szybko do wody. No, nie fajnie, kolego, że się nie wytarłeś. Kurde, prawie czerwiec mamy. Lecimy dalej. Delikatne skubanie, bardzo delikatne. Właśnie, jak sami widzicie, szału nie ma. Parę uderzeń. Wiadomo, że ten okoń jest. Jeszcze nie każdy jest wytarty. Jak dzisiaj sami zauważyliście. No ale próbuję dalej. Lecimy.
Jest. Jest okonek malutki. To sandaczek. Malutki sandaczek. <laughs> Cyk. O. Proszę bardzo, malutki sandaczek. Jest już po 18. Jeden sandaczyk. Tak więc słabiutko, słabiutko. Ale zostanę jeszcze, porzucam. Może coś się wydubie. Widać, że to nie są ławice, tylko pojedyncze okonie. Tak więc będę polował. Helikopterek leci elegancko. Słuchaj, miałeś?
Co się mówiłem? 4 minuty?
No. Ładny?
No takie ze 20 może.
Idziemy. Jest jeden okonek, nie u mnie, ale jest. A, ładny. O, do kamery można go. <laughs> Ładny. Ładny oksik. No, 20 kilka ma. Wyciągnięty. Naciągnięty 23. <laughs>